Porządną kurwa robotę. Co ja się będę pierdolił, o, kolejna warstewka idzie. Elegancko. Będzie, że brembo. A jest najtańsze kłoro oczywiście. Zajebiście, dobra.
Ogólnie zdejmujemy zderzak. Tutaj ładnie.
No bo trzeba lampy przyciemnić od środka, odnośniki pomalować, bo to...
No. Wieś jest takie oryginalne.
Ta... No, trzeba zmodzić, bo to... Coś jest oryginalne, to jest wieś. Wieś.
Tutaj chcę pokazać felgi. Nowe, używane.
Taka.
Z Alfy czarnej. T K, nie wiem jakie to, ale opony Pirelli. I one tu mają takie fajne, bo te opony są trochę szersze niż opona, nie, niż felga.
A, włosy sobie pomalowałem znowu, czekaj, bo...
I w razie czego to walisz oponą w krawężnik albo w dziadka.
Zdejmujemy go jebut. Czego to się jeszcze trzyma? A tutaj freno. O. O, i nie będę tego odpinał, tylko niech sobie tak wisi, bo i tak tylko do lamp go zdejmujemy, nie? O, intercooler miałem, jak będę zdejmował przód ten. Co jest? Do środka? A, od długich e, włożyłem ten. Poczekaj, bo to jest od długich e, przewód, co idzie do halogenów. Będzie
No, zapodaj żart.
A ja nie wiem jaki.
Nie wiesz jaki.
Czy chcecie taki grzeczny, czy nie?
To niegrzeczny niech będzie.
To nie wiem, muszę wymyślić na szybko.
Nie pokazuj tych lamp, bo to jest kwas jak...
Kwas, kwas, kurna.
O!
Nie znają me- życia mechanika, a raczej nie wiem, czy to mechaniką można nazwać, bo to jest rozpierdol totalny, ale niech to będzie.
O, coś pękło! I dwa lata pękają.
A, czekaj, muszę to oczyścić. Oczywiście czyścimy szczotką drucianą, jako że nie mamy okularów. Inaczej on ma, ale jakąś taką wadę, nie wiem, plus trzy czy minus trzy, coś.
A po co? Minus pięć.
A minus pięć, no. Yy, jest jedynym kierowcą, to będę to robił bez okularów, bo jak założę jego, to chuja będę widział.
O, ale teraz poszło. Idzie. Coś słabo ten silikon trzymał. Ale...
Tutaj dobrze złapał.
Ładnie rozkręcane jest.
No, bardzo.
Rozbrajanie.
Kto te lampy wtedy...
Rozbrajanie lamp.
Kto te lampy wtedy sklejał, to wie.
Proszę o kamerzystę o włączenia kolejnej piosenki, choć ja mam bliżej. No, ktoś musi e, nagrywać. Ładnie. Cyk, cyk.
No tak szybko zrobiłeś. Dwa meteru.
Jedziemy, a jak? Składamy.
Masz dać trochę. Weź dojebać ten mocniej i rurkę jaką.
Nawet opona jest pomalowana.
Jedzie.
Żeby był zapach.
dziewiętnasta dopiero.
No, a ciemno już jak w piździe. Czwarty.
Weź trzymać się przyklina.
Sam se trzymaj.
Kurwa, to kwasy, kur... O kurwa, w ksenon.
To o to chodzi, że kwa.
Prawie w ksenon poszło.
A wkręty, a jak?
Tak. Ogólnie trochę jest przy dużo czerwonego silikonu, ale... To by się to...
Elegancko.
To by się tym przejmował, nie? Pa, był, był, był czerwony, jest czarny, nie?
Elegancko.
Magia.
A jak?
No. No i dobra, klient zadowolony.
Teraz podnosimy to i ja to przykręcę.
O, ładnie, lampy.
Trzymaj mi ktoś.
Ładnie. O.
Trzymam ci
Lampy jest
Kloc,
dika.
skręcony i od dołu, tak?
klocuszki.
Tak.
To ja, patrz, założymy go i po prostu nawrócę tam i przede
No.